Cześć, witajcie w odcinku 66 kanału dotyczącego motocykla Daelim RMT daystar 125. Mam nadzieję, że było widać. Słuchajcie, w dzisiejszym 66. odcinku chciałem specjalnie dla Was przedstawić mój nowy mikrofon. Tak, to jest właśnie taki mikrofon studyjny. I to się nazywa, proszę Państwa, Studio Pro firmy Tracer. Postanowiłem, że kupię sobie taki mikrofon i zainstaluję w moim studio, wierząc, że będziecie mnie lepiej słyszeć. Że głos, który nagrywam, nie będzie już taki cichy, wyciszony, tylko będzie taki studyjny. Także taki mikrofon zawitał w moim studio. O. Studio jest w trakcie przeprowadzki, robimy porządki, ale jeszcze w dzisiejszym 66. odcinku chciałem specjalnie dla Was rozpakować coś, na co przez dłuższy czas polowałem, nad czym się zastanawiałem, czy mi to będzie potrzebne, czy mi się to przyda, czy akurat ten egzemplarz, ten model, ale wybrałem ten subiektywnie. Nie wiem, czy wybór jest dobry, czy nie. Zobaczymy w praniu. Także zakupiłem coś takiego. Mam nadzieję, że widać. Jest to podwójny zestaw komunikatorów do motocykla firmy Cardo, model Freecom 4 Plus Duo. To jest amerykański sprzęt, który został wyprodukowany na Ukrainie, z tego co tu widzę.
Posiada on słuchawki JBL. Może się łączyć, tworzyć grupę do 4 interkomów. O, interkomy. To jest zestaw podwójny interkomów. Posiada niby naturalny głos operacyjny, jest wodoodporny, ma zasięg, producent podaje 1,2 km, uniwersalne połączenie przez Bluetooth, slim design, czyli że smukły design, ma wytrzymać 13 godzin rozmów. O, i to są główne cechy tego zestawu. Tak przynajmniej przetłumaczyłem to z języka angielskiego tyle, ile umiem. No dobra, to robimy otwarcie. Pudełeczko fajnie wygląda. No i co my tu mamy? Mamy oczywiście dwa interkomy. Dwa interkomy. No, powiem szczerze, faktycznie są smukłe. Myślałem, że one będą grubsze. Są smukłe, to fakt. Mają około centymetra grubości. No i co my tu mamy? Naklejeczka, kask, instrukcja w języku angielskim, hiszpańskim i japońskim. Instrukcja w języku niemieckim, francuskim i włoskim. To będzie to samo. Tutaj informacje na temat gwarancji. Może chociaż tutaj będzie po polsku. Po rumuńsku jest. A po polsku nie ma. To znaczy, że produkt nie był przewidziany chyba na rynek polski. Nie wiem, strzelam. Dobra, to była informacja gwarancyjna. I tu mamy instalacja zestawu.
Podejrzewam, że tak. Jak zamontować na kasku owy zestaw interkomów. Oczywiście po polsku nie będzie. Nie. Chociaż coś może znajdę, ale nie. Nie będzie. Nic, trzeba było się uczyć rumuńskiego. To by człowiek nie miał kłopotów, nie? Z instalacją. Co my tu mamy? A jeszcze jakieś dwa pudełeczka. Pudełeczko numer 2. A, to pewnie będzie to samo też w pudełeczku numer 1. Tak, tak. Do każdego interkomu mamy kabel do ładowania, uchwyt do zamocowania na kasku, a, taki przyklejany, i ten jest taki na zatrzask. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że widać. No, można spróbować najpierw na zatrzask, jak to będzie działało. No i są głośniki do kasku. O, dobra, czyli jeden jest na krótko. Załóżmy, że z lewej strony. Tak, i tu będzie od razu kabelek wchodził. O. Nie, na pewno tutaj idzie intercom. Intercom. W ten sposób został podłączony. Okej, słuchajcie, wróciłem właśnie z zachodniego bieguna województwa łódzkiego. Podróż tę odbyłem z moim kolegą sympatycznym Markiem, z którym miałem przyjemność pracować w dwóch firmach. Jeździliśmy wspólnie na autobusach, jeździliśmy wspólnie na ciężarówkach z przyczepami, woziliśmy kontenery pocztowe po Polsce, Niemczech, Czechach, Słowacji i Austrii.
No i słuchajcie, pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o Cardo Freecom 4 Plus. Na chwilę obecną udało mi się ściągnąć aplikację, zadzwonić do małżonki, która stwierdziła, że jakość dźwięku, jaką ja przekazuję, czyli jak ona mnie słyszy, jest no, średnio zadowalająca. Ja ją natomiast słyszałem bardzo dobrze. Z drugiej strony była to rozmowa na postoju. Drugą rozmowę prowadziłem podczas jazdy i no niestety żona stwierdziła, że jeśli chodzi o jakość dźwięku z mojej strony, to nic się nie zmieniło. Natomiast jeśli chodzi o słyszalność mojej żony przeze mnie podczas jazdy, no to powiem szczerze, była kiepska i nie dało się za bardzo rozmawiać. Także trzeba jeszcze posiedzieć, popracować nad tym zestawem. Prawdopodobnie ja muszę takie podkładki włożyć do kasku pod głośniki, żeby te głośniki były bliżej, żebym słyszał lepiej, ponieważ uruchomiłem w aplikacji radio i też słabo słyszałem. Natomiast dwóch interkomów jeszcze nie zesparowałem i nie wiem, jaki jest efekt słyszalności. Będę się bawił teraz przez weekend. No i dokręcę Wam po prostu, co udało mi się zrobić i jaka jest wstępna opinia moja na temat zestawu interkomów Cardo Freecom 4 Plus o zestawie Duo. Dobra, kończę. Coś mi się tu włączyło tam w tle. W Cardo chyba jakieś radio. Także kończę na chwilę obecną i do zobaczenia w dogrywce. Cześć, witajcie ponownie w odcinku 66 dotyczącym zestawu interkomów Cardo Scala Freecom 4 Plus, 4 Plus Duo, czyli podwójny zestaw. Udało mi się, tak jak widzieliście w skrócie, zamontować ten zestaw w moim kasku Caberg Ghost. Udało mi się również zainstalować go w drugim kasku Caberg Droid. No i co? Chciałem Wam pokazać, że zestaw działa, pracuje i I po prostu zrobimy taki krótki test funkcjonowania Cardo pojedynczego zestawu. Przyznam się szczerze, że podłączyłem, jakby zesparowałem dwa te interkomy ze sobą i w domu jakość była taka, no powiem szczerze, niezadowalająca. Tak jakby przerywało rozmowy, nie było słychać. Znaczy normalnie słyszałem, co mówi do mnie małżonka, natomiast przez interkom nie słyszałem. No ale każdy oddzielnie interkom działa, sprawdzałem to i teraz jakby z wami chcę sprawdzić jeszcze na Cabergu Ghostie, ponieważ on jest lżejszy. W tym momencie właśnie podłączyłem interkom z telefonem, smartfonem moim, Samsungiem i w tym momencie robię jakby test motovloga, czyli nagrywam na dyktafonie, prawda? Zaraz Wam odtworzę tu do mikrofonu to, co nagrałem z dyktafonu. OK. Zadowalająca, tak jakby przerywało rozmowy, nie było słychać, znaczy normalnie słyszałem, co mówi do mnie małżonka, natomiast przez interkom nie słyszałem. Mam nadzieję, że słyszeliście to nagranie, które udało mi się na dyktafon nagrać. Jeszcze zrobimy test odtwarzacza muzyki. Uruchamiam sobie, jestem użytkownikiem aplikacji SoundCloud i tam sobie odtwarzam różne ciekawe utwory. No i powiedzmy tutaj jakiś tam pierwszy z brzegu, który ostatnio słuchałem. Odsłuchamy.
When the night is falling, I feel the darkness calling.
Dobra, ja wyłączę tą muzykę. O, słyszeliście, czyli można odsłuchiwać muzykę. Dobra, co jeszcze można zrobić z tym interkomem? Można zadzwonić do małżonki, co właśnie teraz przez aplikację uczynię. No, kolegę sympatycznego Marka mam, z którym zdobywałem biegun zachodni województwa łódzkiego zapisanego, natomiast małżonki jeszcze nie zapisał. Dodajmy. Dobra, i ja teraz zadzwonię do małżonki.
Wybiera, ale tam nikt nie odbiera z drugiej strony. Halo? No niestety. Włączyła się poczta głosowa. Może zaczekajmy, oddzwoni. Dobra. O, dzwoni. I tu nacisnę słuchawkę. Halo? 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 Jeszcze raz, dobra, ja zadzwonię.
Halo.
Halo, słychać mnie?
Tak.
No, bo ciebie też dobrze słychać, a ja robię test właśnie.
Słabo cię słychać, ale ja teraz wieszam zasłony, nie mam.
No, także jak słyszeliście, małżonka wiesza zasłony, nie ma jak za bardzo rozmawiać, ale mam nadzieję, że nagrało się i było słychać rozmowę. Także słabo było mnie słychać, bo oczywiście miałem daleko od siebie mikrofon, prawda? Także jeśli chodzi o interkom Cardo Scala Freecom 4+ w zestawie Duo. Powiem szczerze, na początku jeszcze, kiedy uruchomiliśmy, ja zainstalowałem je w kaskach, uruchomiliśmy je, zesparowaliśmy, bardzo słabo było słychać. I pomimo tego, że dawałem tutaj na interkomach na maksymalną głośność, to i tak było słabo słychać. Natomiast jeśli podłączyłem pojedynczo każdy interkom ze smartfonem, to tutaj w ustawieniach w aplikacji można sobie wybrać Audio Settings i po prostu poustawiać. Ja sobie pozgłaśniałem wszystkie te ustawienia głośności w słuchawkach i w tym momencie bardzo fajnie słychać, bo powiem szczerze, byłem załamany na początku, mówię, no to jak tak słychać, to bez jechania słabo, to co dopiero będzie, jak ja będę jechał, to właściwie nic nie będzie słychać. No i powiem szczerze, byłem taki zdegustowany. Natomiast teraz, kiedy w aplikacji każdego interkoma zwiększyłem na maksa, jeśli chodzi o głośność, jestem zadowolony z jakości dźwięku, muzyka bardzo ładnie gra, także czuję, że będę zadowolony z korzystania z tych interkomów. No, powiem szczerze, jeszcze na koniec tylko tyle, że zostaje jakby do rozpracowania funkcja interkomu jako takie samego w sobie, żeby to działało poprawnie i zadowalająco. Dobra, dzięki serdecznie, pozdrawiam Was w odcinku 66. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, lajkowania moich filmów, bądź nie lajkowania, unlajkowania, jak zwał, tak zwał. Ale raczej zapraszam Was do lajkowania. Myślę, że w swoich filmach nie wyrządzam nikomu krzywdy. Staram się tworzyć w miarę ciekawie. No, specyficznie wiadomo, jestem tą osobą, a nie inną i ja tworzę w ten sposób. Nie każdemu musi się to podobać. Także jeszcze raz dziękuję serdecznie i pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!